Park Miejski imieniem Aleksandra Majkowskiego w Wejherowie jest bardzo bogaty zarówno w roślinność, jak i zwierzęta. Znajduje się tutaj sporo ptaków. Niektóre w tym czasie mają już potomstwo, które jest tak zwanym podlotkiem.
Podlotki są to ptaki, które jeszcze do końca się nie usamodzielniły, ale już opuściły gniazdo. One już do tego gniazda nie wrócą, muszą się nauczyć tej samodzielności i robią to pod czujnym okiem rodziców. Natomiast yy, no, mieszkańcy przynoszą te ptaki do nas i tutaj paradoksalnie, jeżeli byśmy je zostawili, one mają większe szanse na przeżycie w środowisku yy, naturalnym, pod czujnym opieką rodziców, niż u nas w gabinecie czy w ośrodkach rehabilitacji zwierząt.
Niektórzy znajdują na swej drodze takowe podlotki, zabierają je i przynoszą do opiekunów parku.
I tutaj właśnie jako przedstawiciel działu edu- edukacji przyrodniczej, który zajmuje się całym dobrostanem Parku Miejskiego, chciałem zwrócić się z serdecznym apelem i prośbą o to, aby nie dotykać tych ptaków. One na pewno, rodzice tych ptaków na pewno znajdą je i, i zaopiekują się nimi lepiej, niż my byśmy to zrobili.
Ingerencja człowieka w tym przypadku niekoniecznie wyjdzie na lepsze dla piskląt, choć intencja jest zapewne bardzo dobra, to efekt już niekoniecznie. Przypadki znalezienia podlotków warto zgłosić do lekarza weterynarii lub pracowników parku, ale nie zabierajmy ich z danego miejsca.